Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasteczka z marmoladą różaną. Potrzebować będziemy trzy i pół szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, pół szklanki oleju, dwanaście deko stopionego masła, łyżkę kwaśnej śmietany, jedno jajko, półtora łyżeczki proszku do pieczenia i jedną szklankę cukru pudru. I składniki ciasta należy bardzo dokładnie wyrobić. I tutaj mam marmoladę różaną. Ciasteczka upieczemy, a później będziemy nakładać marmoladę różaną. Ciasto musi być bardzo dobrze wyrobione. Najlepiej się wyrabia rękoma. Tak. I ciasto pozostawimy na piętnaście minut, aby odpoczęło, ale nie damy do lodówki, ponieważ my ciasto będziemy wyciskać przez worek cukierniczy, więc ono musi być troszeczkę luźniejsze. Gdyby okazało się, że ciasto mamy za twarde, należy je troszeczkę podgrzać, aby nam było łatwiej wyciskać przez worek cukierniczy. Tak wygląda ciasto na ciasteczka z marmoladą różaną. Ciasto już odpoczęło, przełożyłam do worka cukierniczego i wyciskamy ciasteczka. Gdyby się okazało, że mamy problem, to albo ciasto podgrzewamy, albo dodajemy jedno jajko. I tak zrobię z całą blaszką. Całe ciasto wyciskamy na blaszkę. Ciasteczka mam uformowane, wkładamy do piekarnika na około piętnaście minut w stu siedemdziesięciu stopniach.
I tak oto ciasteczka mamy upieczone, część ciasteczek. I teraz do gorących ciasteczek dajemy porcję marmolady różanej i obsypujemy cukrem pudrem. I będziemy mieli ciasteczka z marmoladą różaną. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasteczka z marmoladą różaną. Pięknie wypieczone, chrupiące, oczywiście też i gorące. Ciasteczka z marmoladą różaną.